Cześć, ogólnie no to witam was w tym odcinku na kanale. E, ogólnie to pierwsza, pierwsze parę scen będzie polagowanych lekko. Z powodu takiego, że coś się w nagraniu popsuło, ale to tylko pierwsze parę scen. E, pokażę wam najważniejsze momenty, czy nie będzie tego dorastania i będę trochę większy już później. Ale uwierzcie, warto, odcinek wyszedł całkiem zacny. Jeżeli się spodoba, to zostaw łapkę w górę. Weźmy sobie, że jak pada deszcz, to ja się nawadniam. To jest spoczko zawsze. Okej, zaraz będziemy już w tej oazie. Tylko właśnie, czy ja, czy ja powinienem iść do oazy? No i bęk! I co tam, hejterzy, że ja nie umiem grać w tą grę? Ja? Hejterzy? Dziękuję. To wiele dla mnie znaczy. Utopiłem Trodona. Co mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć, no... No tak... No... Spokojnie, przestańcie robić zdjęcia, nie fotografujcie tego wspaniałego wyczynu. On mnie prowadzi do taty. Ja jestem pieprzonym inteligentem. No i tutaj już będzie y, normalnie. Nie wiem, czy będzie znaczna zmiana w nagraniu, ale mam nadzieję, że nie. Kurde, no i mamy team. Team braci banda ziomali, nie? Niszczyciele krokodyli, ja same krokodyle jem. Nie wiem, czy tego odcinku nie, nie nazwę Żywię się tylko Dino Challenge. Chłopaku, chodź. Do miniaturki. Dziękuję. Coś sobie wybiorę. Jak będzie fajny filmik, to trzeba fajną miniaturkę zrobić i wiecie, uhu, wszystko fajne. O, yeah. I znowu są w szoku, wchodzę. Y, y, okej. Wszystko w porządku, stary. No chyba Grampiego y, odcięło. No napisałem A właściwie. O, okej. P K, nie wiem, co to jest za skrót. P K. Ok. A, może on po prostu źle napisał, że chciał napisać ok, a napisał P K. Może? Ale my możemy chyba tutaj żyć jak pączek yy, w maśle. I want to go to the Highland. Maybe... Yy... Kurde, moim zdaniem powinniśmy być więksi, no bo... <clears throat> Tutaj mamy jedzenie, moglibyśmy sobie wyrosnąć i dorośli, jak pójdziemy dorośli na islandy. Ten tutaj jest dorosły. Yy, ja... No, no lepiej iść z nimi. Szczerze mówię, lepiej iść z nimi. Dostać w pierdziel tam i nagrać content, niż samemu zdechnąć z głodu. To jest moje zdanie. Niepopularna opinia youtubera. Yy, robienie contentu, wiem, wiem. Yy, nie, nie strzelajcie. No ja myślę szczerze. No kurde, ja kocham takich zorganizowane grupy przez te... Gateway, Grumpy, Dino. Co to jest Grumpy? To jest... Yy... Nie wiem, co to jest Grumpy, widzowie. Grumpy... O. Ale po co go zabijacie? Tak szczerze. Któryś z nas potrzebuje jedzenia. Na zapas biorę go. Dobra, nowa mutacja. E, weźmy sobie... Hemonia. E, Hemonia is good? Się zapytam już po tym, jak wziąłem. I oni powiedzą, nie, najgorsza, wiecie, jak kupujecie na przykład sprzęt komputerowy i później patrzycie na jego recenzję po tym. Mutation two. Y, yeah. No. Fuck! Gastronomic it help. Aha. No cóż. Walić mnie za to, co robię. Muszę zamknąć okno, bo coś tam remontują. E, u mnie za blokiem rury wymieniają. Ale mu wlazłem w dupę, w odbyt. I can ga... I... Con... Gas... At. Con... Okej, gaz to gastronomic, ale co to jest ac, y, accelerate to jest do heala. I con... Dom ładny, nie? Co znaczył grumpy z tego angielskiego, no? A, nie mogę sobie poradzić z tym, że tego nie wiem. Grumpy... E... Nie ma szans. Mi się kojarzy z takim ślamaziarem, taką gru grubą osobą. Dobra, pod pretekstem tego, że jem, zamknę okno. O, o w dupę, tak. Ale zrobiłem, widzowie, y, sportową pozę. Ała, mój... Ała. Się tak wyciągnąłem.
Coś pisali? Nie, nic nie pisali. Nie skomentowali mojej e, zatrzymania na przekąskę. Wiecie, przekąski są ważne w życiu. Ile ja mam już procent? Mam trzydzieści sześć procent? Ja P D. Mocne. Tylko czekajcie, bo ja jestem na Highlandach, mają trzydzieści sześć procent, jestem głupi. No jak powiedziałem, content is content, mordo. Robimy content jak Karol Fryz Wiśniewski. Więc o, content is content. Piękna miniaturka, piękny ja, tylko troszeczkę troszeczkę mam białą mordę, ale to zupełnie jak w prawdziwym życiu. Bo się urodziłem w Polsce. Ale tu będziemy, takie będziemy robić tu akcję, tak będzie zadyma robiona. Pteranodon. On wleci w te... Gdzie Rex? Rex run. O! Rzeczywiście! Tyrannosaurus Rex! Uciekamy przed Rexami. My się nigdy... Rex big, Rex strong. Mogę tutaj pić? Dzięki. Mam nadzieję, że jeżeli kogoś wciągną, to tego najmniejszego z nas i to nie będę ja. Bo ten duży mnie może chroni. Ty śmieciu! A. No t- po co on się na niego rzucił? Come on. Wow, ale się... What a striptizer. Po prostu, nie? Widzę tego Rexa śmieci, śmiecie, śmieciowego, jak tam czeka. On podąża. Rex back. Rex strong. Rex hungry. Nie, ale się, ten, ten Rex się tak... Tak się... Tak się kurde nie robi, Rex! Ty... Tyle powiem. Rexy, Rexy, mordo. Mordo... Jezu, ja się boję. Ja mam obsrane gacie, normalnie, wiecie. Nie wiem, co ja mogę powiedzieć, no Rex, wow. Jestem zaniepokojony tym, że ten Rex idzie w moim kierunku. Odczuwam widoczny dyskomfort spowodowany obecnością dorosłego Tyrannosaurusa Rexa. Kurde, język polski. Nie ma go? Nie widzę go. A, widzę go już, dobra.
Rexcom. A, czyli Rex jest po prostu takim, co za to będzie łaził i łaził i łaził. No, okej. Ale duży, duży jest. Dla przykładu to jest dorosły cerka, nie? A tamten to był Rex. Ja pierdzielę, to jest przykład dobry. Dorosły cerka jest, no tak, z dwa razy większy ode mnie. I pytacie, czemu myślisz, że jest dwa razy, jeżeli widać, że nie? No bo patrzcie, jaki on jest duży przy mnie. Ma dużo masywniejszą głowę, dużo masywniejszy ten... Ca- całe ciało, po prostu masywne. On jest... On jest masyw. A wiesz, co jeszcze jest masywne? A wiesz, co widzę jeszcze jest masywne? To jest głupi pomysł moim zdaniem, żeby się kampić na Rexa, nie? Bleed you. Krwawiczy? Gateway Krawi? Bleed you. Bleed. Może to jest po prostu Ukrainiec? Mo, Carnito może mnie aktualnie dorosły zgasić jak peta po prostu. Nie mam ani jednej przewagi nad Carno. Chociaż ostatnio jak grałem z Aishą, to mnie taki... Zamknąłem mordę, wcale nie umarłem jako dorosły Carno przez y, tyluprocentowego cerkę. Grumpy, tam jest T-Rex! Grumpy, what are you doing? Grumpy, doing what are you? I need food back Shinming Shi? On potrzebuje jedzenia, musimy wracać. No jak potrzebuje jedzenia, no to wracamy, no co ja będę mówić dużo, no. Mój gruby kolega też tak ma, że jak potrzebuje jedzenia, to nawet nie patrzy za siebie, on po prostu leci. Jo, mały lag był, ale mam dużo F P S-ów jak na mój komputer. Jak na theisle, nie mój komputer bardziej. Ja i moja ekipa, biegniemy. Aha, my biegniemy. My tak, mhm. Mój przyjaciel biegacz. No i normalnie biegiem cię przeskoczę. Ale bym się pobił na odcinku z jakimś dinozaurem. Ale bym zabił dinozaura na odcinku. To byłby hat-trick. <laughs> Jezu, zaraz hat-tricka zrobię. Jestem jak Lewandowski. Ej, bo stamina, byku. Nie wiem czy, you know. Nie wiem czy you know, wiesz, sta, I need, um, you know, stamina. <laughs> Nie wiem, czy stary wiesz, ale I need stamina, nie? You know? Że ja potrzebuję y, stamina. A co z Gateway'e? Czemu Gateway tam jest tak daleko nas? Czemu Gateway tak, tak daleko nas jest? czterdzieści trzy procent cerka w tym odcinku, co się dzieje? Aż, aż zdjęcie zrobię, nie? I must... U, aż mi się TikTok odpalił ze Sabo najnowszego. Mocne, mocne. Co się dzieje? Kurka, rurka!
Och. Stary wrócił. Możemy już iść? A za czym stary pobiegł? Może za czymś... Food. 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 Ale ty jesteś zabawny, mordo. Krzyczy jedzenie. I ja trochę sobie podjem, a zostawiam. O. Ja już mu zostawiam. Ej! Do naklepania taki! Chodź tu, śmieciu! Trzecie. Rex! Potężny Rex. Nie mnie, ty si! Okej, nowej rzeczy. Ej, to jest bez sensu. W sensie tak fry, to jest tak bez sensu. Czemu Rex mnie zone-shotował? I to taki mały Rex, on był niewiele większy. On moim zdaniem był nawet mniejszy od naszej y, dorosłej cerki, bo był po prostu wyższy. I on mnie zone-shotował. Łe, łe, hashtag y, ten, repair, re, repair, repair the Rex, repair the Rex, repair the Rex, mordo. Nie chcę nic mówić, ale no tak szczerze, widzieliście, że y, miałem po prostu czystego niefarta. Ja, ja w to nie wierzę, widzę, ja w to nie wierzę. To jest bez sensu, bo wtedy dorosły Rex może tak sobie zabić wszystko na hita. To jest jak Dino, nawet silniejszy, bo Dino to, to jest jak ra Raptor na sterydach, nie? Rzucił się na mnie jak Raptor. Nie, nie fa... Eee. Łe. Łe. Powinni go bardziej zbalansować, tak szczerze. Ale słyszałem, że coś tam może... Z... Znaczy jak oglądałem jakiś filmik, to słyszałem, że tam mm, mu to znerfią. Ale wiecie, no Carno nerfili jak był już słaby, no to myślałem, że to nie działa w ten sposób. W sensie, że one-shotuje, myślałem, że on mi zada, nie wiem, tak do pół H P teraz. I że ja się odkleję, y, tamci będą się z nim bić, a parę razy ugryzę, no i go zabijemy, a nie, że on one-shotuje, bo to jest bez sensu.
Chociaż jak nie dostawałem obrażeń, to już zacząłem coś podejrzewać, <laughs> że no, jak dostanę, to zaboli. Ale się i tak zdziwiłem, że hit. Powracam do tej, tej, prawda, Oazy. O, Oazy? Oazy! Powracam do Oazy. I w tej Oazie gówno widzę. Gówno, bo nic. <laughs> Haha. To nie mogę powiedzieć, że gówno, bo jakbym powiedział, że gówno widzę, to bym musiał widzieć gówno, że... Jezus, coś to jest! Bo się zaraz nawrócę. Bo się zaraz nawrócę. Przestań. Give me that shit, that's my food. Super. To food jest jedzenie. To food jest jedzenie. Znaczy to food jest jedzenie, to food jest chronione. To food jest jedzenie? Dogadam się z tobą. Kimkolwiek jesteś. Zapłacę ci. O ty śmieciu mały, skąd wys... Oboje wiemy, że jestem pro playerem. Ale mam też dobre serce. Więc... Oj, całkiem spory jak na... O, no i w dupie jestem. Patrzcie. Zabiłem mu starego i teraz do pokoju, nie? E, hat-trick, hat-trick, hat-trick. Nie wywołałem oczywiście wojny z Troodonami, bo i tak by wiadomo, że mnie zaatakowały. No nie jestem głupi przecież. Ja bym atakował takiego samotnego y, cerkę. W grupie Troodonów tym bardziej. Czy ja mam Troodony w diecie? Byłoby to głupie. Nie mam Troodonów w diecie. Ale mogę sobie zjeść to. To jest fajne, że ja jako... To już miałem dość spory Troodon. Okej, jestem najedzony, na, na żarty jestem. I nikogo... I będę, będę się chronił, tak? Patrzcie. To, to kolejny Troodon. Jezu. Ja będę się chronił, nie pozwolę, żebyście mnie atakowali. Nie pozwolę ci. Możesz szczekać, możesz, możesz wszystko yy, mówić, ale yy, prawda jest taka. Ja nie pytam, z kim walczę, ja pytam o datę i, i też w sumie o godzinę, bo yy, wiesz, dzień ma godziny, ale przestaniesz drzeć tą mordę? Ale przestaniesz? Ale przestaniesz?
Ale przestaniesz? Ale przestaniesz? Aż se screena zrobię, patrzcie. Ale przestań drzeć mordę. No skocz, skocz i się zmierzymy. O w dupę, nie ty, nie ty. Nie wiem, czy go nie ugryzłem przez przypadek. Jestem w dupie lekko, bo on był dość całkiem taki masywny, nie? Wiecie co? Ale mało mnie ugryzł. Puścił mi jedynie trochę jadu. O Jezu! Broczaczo! No... Y, s, s. Sorry, mordo. Pomy- y, jestem... Y, I won't say you sorry, bro. No problem. No i jaki dobry człowiek, a nie. Mnie coś trafi z tymi trodonami. I słyszałem coś? Ten ty on się może przemieszczać. Je, ale... Siema! I mamy całe tutaj... Całe trio. Ale białe kości, Jezu. Aż chore te kości, takie białe. Tutaj możemy sobie jeszcze trodonika trochę spróbować. Czy jestem najmniejszy z nich? Nie wiem. Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ale wiem, że ten Trodon definitywnie... On się nie chce poddać, on zawsze będzie tutaj krzyczał. Zjedliśmy mu jedzenie, zabili rodzinę, ale został sam. Bo nie wiem, co się stało z tym dużym, chyba go porzucił po prostu. Emilio jest definitywnie większy od... Ej! Oj, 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 oj. O, jesteśmy teraz wszyscy w grupie. Jakby takie większe raptory bym słyszał. Ja nie mam z tym problemu, że tutaj przeskoczyłeś swoje stary. Nie mam żadnego z tym problemu, uwierz. Ja naprawdę... Nie powiem, że to popieram. Tutaj nie ma co popierać. Ale oni... Nie wiem, co chcą oni zrobić. Ale ty wiesz, że ty masz przerąbane. Ale nas może sięgnąć y, grupa zorganizowana raptorów. Na przykład.
Chociaż mamy tego jednego byczka. I ten byczek akurat by fajnie mógł sobie z nimi powalczyć. Po te trzy kropki idziemy? Oko, idziemy po trzy kropki. Ej, Jezu, mam... Ja mam jakieś P T S D, bo myślałem, że widzę T-Rexa dorosłego. Jezu. Okej, gościu definitywnie całe życie na farcie leci. I wpieprzył moje jedzenie! Ty niewychowana sz... No bo nie, bo jednak dał mi jedzenie. Taki jesteś. I co? Nie ma jedzenia, bo było i z nami. A gdzie jest Emilio? No i widzicie. Emilio nas zostawił, a początkowa trójka muszkieterów została. Prawda? Tylko najsilniejsi przetrwają. Ale lojalność w tych czasach to towar deficytowy. Nie, nie rób tego, stary, życie jest piękne. Nie rób tego. A, on chce z- zrobić Simbę. Okej, no to rób Simbę. O, takie jedzenie. No, a i on, a, no, a i on. No, a i on. Nie ma jedzenia, no nie ma. No nie ma tego yy, pieprzonego jedzenia. To chyba dobrze, bo pieprzone jedzenie brzmi jak coś, tym bardziej dosłownie, nieapetycznego. Więc ja bym na jego miejscu się cieszył, że nie ma pieprzonego jedzenia. Ale z drugiej strony można spojrzeć na to w sensie pieprzenia jedzenia yy, z pieprzem po prostu, nie? Yy, tak, chciałem powiedzieć sól. No, ej, Moon chce, żebyśmy za nim szli. No dobra, Moon. No dobra, Moon. W razie co, to na ciebie zwalimy winę. <laughs> Ja pili. Mocne. <laughs> Jakby ja nie wiem. No to niestety Moon nie żyje. W ogóle ja bardzo lubię, to tak totalna dygresja. Ja kocham w fantasy y, mosty, nie? Bo mo zawsze praktycznie y, jest w fantasy most, który jest pilnowany przez trolla, ogra, olbrzyma, bandytów. Zawsze jest prawie coś z mostem. To jest takie dowalone. W sensie najbardziej chyba lubię przez trolla. W Wiedźminie. <laughs> To jest super. Że tam wiecie, musi mu zapłacić albo coś za przejście. I to on dba o ten most często, wiesz, no. Troll tam budował most. Magik tak na mnie ma... <laughs> Nie, dobra, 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 dobra. Zejdę normalnie, nie zrobię magika.
Czy nie? Ej! Widzu, proszę, napisz tego kurde znicza pieprzonego, nie?